Panie, panowie, chłopcy i dziewczęta, odpalamy wrotki i startujemy. Gala FOGO Futsal Ekstraklasa. Zaczynamy, pozdrawiamy z Opola i jedziemy.
Witamy serdecznie. Druga gala FOGO Futsal Ekstraklasy.
Tą galę pierwszą, którą rok temu robiliśmy, ona właśnie była tym odzewem na to, co środowisko chciało, czyli żeby się spotkać, żeby wręczyć, żeby można było nagrodzić tych najlepszych zawodników, trenerów, działaczy. No i dzisiaj druga gala, myślę, że też fajnie to wszystko wyglądało.
Bardzo fajnie jest zorganizowane, też cieszę się z tego, że było organizowane to w Opolu, bo wiadomo, że to region, z którego pochodzę. Z tego, co mi wiadomo, po raz drugi taka gala jest organizowana, dlatego wielkie brawa dla wszystkich, którzy przyczynili się do tego, że tak profesjonalnie to wygląda.
Gramy razem.
Dla nas to jest na pewno powód dla dumy. Tak naprawdę łatwe jest podpisanie kolejnej umowy z klubem piłkarskim, czy nawet siatkarskim, koszykarskim. Futsal wydaje się niektórym mniej ważnym, ale nie dla nas. My staramy się traktować go jak najbardziej poważnie, jak każdą inną dyscyplinę i myślę, że udowadniamy to każdego dnia.
Bardzo mocno na co dzień współpracujemy, wiele świetnych pomysłów. Zrobiliśmy naprawdę w tym poprzednim roku mnóstwo akcji razem właśnie z Superbetem. Na pewno będziemy to rozwijać. Wiemy, że druga strona też jest zadowolona. W związku z tym bardzo się cieszę, że dzisiaj udało się ogłosić tą współpracę i przez kolejny rok będziemy grali Superbetem. Futsal jest super, trzymamy się tego hasła i będziemy dalej tą współpracę kontynuować.
Oficjalnie, raz jeszcze, to powiedz, ile tych goli było?
46.
46, pięknie, mamy.
I know, yes, I will win, yes, but he's the best player and the best player for another country. I didn't know, and I was so surprised. Yes, I was sure that I would take 3 trophies, and when now I have 5, yes, and I'm so happy.
Some players can say that it doesn't matter, but it's always a motivation for the players having this kind of awards, and it's good that Futsal Ekstraklasa promotes this.
Myślę, że taka garniturowa bardziej mi odpowiada, aczkolwiek nie ma dużo okazji do ubrania takiego garnituru, więc fajnie, że jest taka gala.
Ja się bardzo z tego cieszę, że po raz drugi tą galę się udało zorganizować i myślę, że to jest ważny element integracji środowiska futsalowego.
Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia z sezona.